Cześć, strony Waffel, witam znowu Minecraft Dungeons. Dzisiaj zostaniemy Redstone Golemem. A tak właściwie jak najbardziej się do niego upodobnimy. Więc co możemy zrobić? No na pewno on nie bije żadną bronią wręcz, ani nie strzela z kuszy. Załóżmy, że ma zbrojkę. Jakby pod tym całym swoim kamieniem i redstone'em załóżmy, że ma, on ma zbrojkę. Bo inaczej będziemy ginąć na hita. I co on jeszcze ma? Rozproszone miny. I to jest nasza jedyna broń w tym challenge'u. W dodatku zwiększymy się, co jakby rozmiar wiele nie zmienia, ale jednak trochę utrudnia. Będziemy tak samo duzi jak on, czyli jeden przecinek osiem osiemdziesiąt trzy setne razy więksi od zwykłego gracza. I co taki Redstone Golem mógłby chcieć zrobić? No nie wiem, no ogólnie Redstone Golem na pewno by nie tłukł potworków, więc załóżmy, że jesteśmy takim zbuntowanym Redstone Golemem. A najbardziej zbuntowany Redstone Golem chciałby rozwalić Redstone Monstrosity. I nie wiem, czy iść na Apocalypse plus dwadzieścia, czy nie. Bo jakby idziemy. Idziemy. Dobra, change size jeden osiemdziesiąt trzy. Patrzcie, jacy jesteśmy duzi. No i slow-mo półtora oczywiście, jak zwykle. Oj kurde, to będzie dziwne. Nie oberwałem. Hmm? Czemu ja tak słabo od tego oberwałem? Przecież to jest sto sześćdziesiąty szósty poziom. Potwory też będą tak obrywać? No chłopa, nie poka poka. Ten poziom był błędem. Oj, jak nic. Przerąbane. Panie, panie, wleź w pułapkę. No jak nie mam pułapek, to nie mam co zrobić, ty. Wleź pułapkę, wleź pułapkę, pan, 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 wleź pułapkę. Dobrze, dobrze, pan. Niedobrze, pan. A teraz to się sam zabiłem. Nie, załóżmy plus osiemnaście. To jest lipa. Nie, plus dwadzieścia nie jest miejscem na takie challenge. A czy ja tu nie mam... Tu mam ostudzenie. Jak bardzo się różni? trzy tysiące życia. Różnica prawie zerowa. A to ostudzenie ile mi zmienia? dwadzieścia siedem procent, okej, okej. Oczywiście dalej mogę ich tłuc z łapy, co nie? Aczkolwiek nie jest to zbyt efektowne, efektywne, wydajne. Ej, ale to samo wybucha. To czasami samo wybucha. No nie. Zenchantowane typki. Creeper oczywiście, nie? Ale dobra, pada jakoś. No nie, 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 nie pada. Chodź, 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 chodź. Fastem. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Dobra, wybuchnij sobie jakoś tak. Nie tak. Byle jak, tylko nie tak. On musi wleźć w mnóstwo pułapek.
Wlazł. Udało się. E, jakoś to idzie. Na razie. Nie, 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 nie. Dobra, potka uratowała. Chodźcie, pajączki, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Pułapkę, w pułapkę, w pułapkę wejdź. Czemu to samo wybucha, no? Co za dziadostwo. Ostrzały wezmę, na pewno się przydadzą. Creeper, no, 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 no. Tak się nie bawimy, tak się nie bawimy. Ucieczka, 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 ucieczka. Fastem, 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 fastem. Bo mnie gonią. Chyba z jakimś speedem, czy nie wiem co. No chłop by w to wlazł. Ale musi... Zaraz. Mój zwierzak w to wpada. Ty mały... Nie, trzeba go wyłączyć. Nie, założyłem kurczaka przez przypadek. Wywalaj z tym. Już nic mi nie będzie wysadzać moje miny. A to głupie jest. Ciekawy będzie pojedynek golem kontra golem. Ale wybuchają. Ale to jest... Kozak. Dobra, lecim, lecim, lecim. Fastem, fastem. Póki jeszcze mamy niewidkę. Dobra. Umarłem dopiero raz. Jakoś to idzie. Chodźcie, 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 chodźcie. Przejdźcie przez mnóstwo pułapeczek. Mnóstwo pułapeczek. Chodź, chodź, chodź. Dobrze. Tylko tu jest mnóstwo szkieletów właśnie. Które głównie jakby uciekają i gonią tylko jak jestem daleko. Więc trzeba z nimi tak się bawić. Nie mam tu... Dobra, mam jak uciec, mam. Dobrze. Nie, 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 mi wyjść. Ej. Podrzuć mnie. Dobra. Change size, size jeden. Teraz spierdzielamy. No właśnie w te pułapki. Chodźcie, chodźcie, fastem, fastem. Wszyscy? Ładnie. Ej, w sumie fajnie jest tak wszystko zaminowywać. Bum, bum. Ale no muszę się ruszać jakoś, nie zamykajcie mnie. Pająki głupie. Czekajcie, trzeba ich tutaj jakoś wysadzić czy coś, wziąć tą skrzyneczkę. Chodź, chodź, chodź. O nie, illagerzy. To jakieś... O, tak, chlebek, chlebek. Dobrze. O nie, elektryczność tam jest jakaś. Mróz też, geomanta. Czy ja będę mały? Nie, jestem duży. Oj, z nimi jest problem. Stawiaj, stawiaj. Gin, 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 please, please, zgin, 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 fastem, fastem, jakoś tak. Nie, z chłopami będzie problem. Jak tam podejść? O nie, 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 nie. Chodź, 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 chodź. Dobra, umarł? Nie wstawaj już. Nie, nie, nie. Zaminowałem wszystko, on to pominął. Głupi. Nie.
Nie mam co w takiej sytuacji zrobić praktycznie. Jaki szybki chłop! Oj, ktoś chyba się... A nie, nikt się nie wkurzył. Czekaj, czekaj. Trzeba tam wbić. Cyk, cyk, cyk. I wywalamy stąd, wywalamy, wywalamy. Szybko, szybko, szybko. Zaraz mi się skończy. Potka mi się kończy. Już mnie nie goni? Chyba nie. Wygrałem. Ale tam jest Enderman. Nie, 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 idź stąd, idź stąd, idź stąd. Ty też. Ty tym bardziej. Wybuchaj, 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 fastem, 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 wybuchaj, wybuchaj. Chodź, chodź, chodź. Wracamy do pułapeczek, chodź, chodź, chodź. Tu na przykład ta jedna, ta druga, ta trzecia. Masz ich więcej. Do wyboru, do koloru. Pięknie. Jakieś T N T. Może się przydać, jak najbardziej. I tu już je rzucę, bo tam są jakieś jacyś zaklinacze i w ogóle inne coś chyba też. O, jest on. Chodź, chodź. Umarł? Umarł. Pięknie. Dobra, trzeba będzie użyć potki, bo głupio wpadłem we własne pułapki. Dobra, chodźcie, chodźcie, wszyscy, wszyscy tutaj. Jak najwięcej was. A teraz wypad. Koniec zabawy. Nie, tu jest dziad, tu jest dziad. Nie jest dobrze. Dobra, nie. Plus, jakby... Plus osiemnaście szło dobrze, dopóki nie znalazłem szkieletów. Znaczy tych villagerów. Chodźmy na plus szesnaście, to już pewnie będzie git. Pewnie i tak niektóre moby będą praktycznie niezniszczalne, ale... Spróbuję, okej? Oj, walka z bossem może być bardzo dziwna. Dobra, panowie. Oj, oni już dużo mi zadają obrażeń. Dużo, dużo. Dobra, trzeba ich tutaj jak najszybciej powytukiwać, póki mam tą potkę. I uciekanko teraz. Postawię tutaj coś. To też i się wycofam. Może oni w to wpadną, ten wpadł na pewno. Bardzo dobrze. Postawię tego więcej. Się wycofam. Oj, powpadają, powpadają. Jak najbardziej. Ale oni są głupi. Przecież widać te pułapki tak na luzie, a oni co? Idą prosto w nie. Tam jest dużo zaklinaczy, myślałem, że jeden. Dobra, ileś tam ich się wysadziło, nie wiem ile. Pewna część jeszcze się wysadzi. Pewna część za mną pójdzie. Tutaj jest jeden, który mi się nie podoba. Już go nie ma. Czekaj, op, op, op. Schabik wezmę. I rozwalę ich tu bez potki. Potka może się zaraz przydać jeszcze. Hop. Dobra. Cyk. Ten typ. Giń! Dobra, umarł. Potka się przyda teraz.
Bum. Zombiaki. Już ich nie ma. No chłopie, kto pierwszy padnie? A on, od pułapki. Chodź, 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 chodź. I co, i nie masz się gdzie ruszyć? A, i co teraz? Dobra. Czy ja przespeedrunuję całe to? No nie. Nie przejdę całego. Ale oni pójdą za mną w ten róg. Niedobrze, nie mogę przejść. Dajcie mi przejść, dajcie mi przejść, dajcie mi przejść. No, rozmiar też się liczy. Jakby rozmiar też jest utrudnieniem. Dobra, dobra, spierdzielać. No bum bumknij. Nie wstawaj. Jezu, pra... Zaraz sam zdechnę od własnych pułapek. Dobra, potka. Teraz wjeżdżamy tam. Na siłę. Szybko, szybko, szybko i bum. Jabłuszko się przyda na pewno. O Jezu, ile szkieletów. Ile szkieletów. Nie, tu chyba potka by się przydała w takich sytuacjach. Niestety jej nie mam. Dobra, zrobić tak, żeby się nie zaklinować znowu. Jest źle, jest źle, jest źle. Dobra, gońcie mnie. W pułapki se wleźcie. Oj, za dużo ich. Jest potka. Dobra, dobra. Teraz kontratak. I jedzonko. Fastem jak najszybciej. A, już nie mamy potki. Ajajaj. No i sam będę teraz właził w te pułapki. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, może z niewidką coś przejdę. Zrobię mega potężny atak z niewidką. O Jezus, dałem mu aż osiem obrażeń. On ma pewnie z osiem milionów. Nie, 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 tylko nie znowu oni, tylko nie znowu oni i nie znowu creeper. Dobra, potka. I wjeżdżamy w typów. A oni w nas teraz. Jest źle. Goni nas. Zgiń, zgiń, please. Nie do ciebie mówiłem. Nie, za szybkie są te typki, jakby ja... Ja nie mam co z nimi zrobić praktycznie. Te pułapki nie uruchamiają się na czas. Dobra, co tu jest, co tu jest? Nic w sumie wielkiego. Są oni. I jest problem. Jest duży problem. Dobra, gdzieś daleko. Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, nie, proszę. Chodź, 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 chodź. Nie, nie, chodź, nie chodź, nie chodź. Jak oni mnie gonią, to chyba najlepszym sposobem jest po prostu stać w miejscu i czekać na te... No ale to też jest beznadziejny sposób. No bo co, ja mam stać w miejscu? I dać się tłuc? Ale jak nie będę stać, to oni nie, nie wejdą w te pułapki. Nawet jak zawrócę, to minie mnóstwo czasu. Mm. No i jest problem, żeby oni się w te pułapki w ogóle władowali. T N T jest, T N T, T N T. Dobra, wy tutaj sobie tak wybuchajcie, co nie? A wy też sobie wybuchajcie. Wszyscy niech wybuchają. Jest level up. Dajcie mi przejść, dajcie mi przejść, tu jest bum bum. Dajcie mi przejść. No nie wiem. Plus piętnaście może. Mm. Pomimo, że mam dobre ity, to jednak to plus piętnaście jest dalej mocne bardzo. Znaczy plus dwadzieścia i w ogóle ta apokalipsa plus. No bez karwaszy to tak trochę lipa. O, na początku oni. Pięknie, pięknie, pięknie. Ale co, nie powpadali. Teraz se powpadajcie. O, no chodź, chodź. Czasami się zatrzymują i to jest jakby moja szansa. A chyba tylko wtedy, patrz. O, ale ja też obrywam, jak sobie będę stał. No kurde, no. Jak to rozegrać? No niby jakoś to rozegrałem, ale... Eh, na farcie. Zamykam je skubaniec. Nie, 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 nie. No nie mogę tracić żyć na początku. Ale jak ja spotykam tych typków, to ja nie mam co robić, no... Kurde. Tak samo będzie z kostkami przy bossie. Nie gadaj, że mi... Nie, nie skraszuje mi tym razem. Nie tym... Może zagrajmy na zalecanym? <laughs> Co jest? O! Przewidziałem sytuację. Nie, ludzie, wie, wiecie co, ja wezmę plus dwanaście. Bo nie chcę, żeby to był kolejny odcinek, w którym jakby przejdę to na wysokim poziomie, ale po dwóch odcinkach. Albo trzech, jak to raz było. Z jednym poziomem. Jakby ja tak mam, że po prostu mogę sobie coś powtarzać mnóstwo razy. Przejść to po półtora godziny, po dwóch godzinach, trzech. Ale to nie zawsze jest ciekawe do oglądania. O, przywoływacz! Czekaj, czekaj. E, umarł na hita. No dobra, ale ja też jakby obrywam mocno, nie? Od niektórych typów.
Nie, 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 to jest to miejsce, to jest to miejsce. Ja nie, nie mam jak wyjść. No zamknął mnie jednym takim i wybuchowym dziadostwem. Świetnie. Wybuchajcie. Dobrze, leczonko małe. Geomantów trzeba tępić. Dobra, siłka. Nie wiem, czy to działa na artefakty, mam nadzieję, że tak. Jeszcze tu jakaś regenka. Wjechać w nich z tym i uciec, bo tu jest za dużo geomantów. No i co ja mam zrobić? Nie mogę nawet postawić, bo tu jest... No. Nie, przez chwilę myślałem, czy to nie jest przypadkiem za niski poziom trudności. Ale jednak no, ge- geomanci w połączeniu z tą wielkością potrafią... Potrafią zrobić krzywdę. No nie, no, no znowu. Gdzie oni są? Gdzie? Tu są. Tu. Potka? Leżą, leżą. Niewidka? Czy jeszcze coś tu geom... Jest tu geomanta, skubany. Już go nie ma, na szczęście. Kolejny. Nie, nie, to, to jest odcinek hejtu na geomantów. Gdzie oni są? Chłop zniknął. Tu jest. Skubany uciekł. Schował się. No nie trafiło go. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Wyjdź z piwnicy. A dobra, walić chłopa, lecimy dalej. Gdzie trzeba? Tam na dół przez tą kładkę małą taką. Tu jest kolejny. Ja go po prostu może oleję. Tutaj postawię jakąś pułapeczkę. Tutaj też parę. O nie, tam nie idziemy, tam nie idziemy. O, świnka umarła. Dobra. Chodźcie, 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 chodźcie. Wysadzajcie się. Nie, tam nie wracamy. Nie mam gdzie iść za bardzo. Tego geomanta trzeba załatwić. Nie wybuch. Jest hub, schabik jest. Dobra. Tu jest typ. Chodź, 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 chodź. Nie uciekaj. Dobra. Leży. Jeszcze tu jakiś był chyba? Nie, chyba nie. Dobra, mamy speeda. I mamy potkę. Więc możemy tego zaraz użyć. Już użyć. Dobra, dalej nie idę. Przeraszowałem ile mogłem. Teraz już to będzie niebezpieczne. Jabłko. Drugie leczonko. Super, super. Dobra, zaraz tu powinna być chyba kuźnia. Kolejny przywoływacz. Załatwiamy to w ten sposób, co ostatnio. On nie padł na hita tamten. On padł od kilku. A Weksy oberwał od tych pułapek? Oberwał, dobra. Pomimo iż latają. Ej, nie mogę tu przejść. Ej, co ja mam zrobić? A, tutaj już mogę przejść, dobra. No najwyżej się zmniejszę specjalnie, na chwilę. Gdzieś tu jakieś T N T będzie potrzebne. Oj, tam będzie potrzebne. Na nich.
On ma chyba regenerację. Hmm, już nie. Geomanta. I zaklinacze. I on. Czekaj, czekaj. Zaklinacza tutaj bum bum. Tu jeszcze więcej było bum bum. Czekaj, tych typków wypadałoby... Chodźcie, chodźcie. Nie, już nie chodźcie, bo nie mam żadnych pułapek. Dobra, geomanta sam na sam. Nie. Tego. Chodź, chodź. Dobra, umarł. Nie wstanie? Nie, nie wstanie. Trzeba poczekać na pułapki, aż się skończą. No wybuchnijcie se same. Dobra. Jabłko się przyda i geomanta sam na sam rozwalany. No chodź! Gdzie uciekasz? No, kolejny ten. Leci? Teraz leci. I już go nie ma. Tam po lewej jest kolejny. Dobra, umarł. Pięknie. Ty mały kasztanie, gdzie uciekasz? O, kusza implozji. Jakaś ładna? Nie. Gdzie trzeba iść? Tam w prawo, na dół. To po co ja tam lazłem? Na górę. Tu jest ostatnie już. I teraz trzeba iść... Tu. Wezmiesz potkę. Tych to w ogóle pominę. Nie, jeszcze tam po prawej coś jest. O Jezu. Dobra. Oni tu za mną będą gonić, więc... Niech se wybuchną. Dobra, co oni tu mają? Tu są jakieś chyba creepery. Ej, nie jest dobrze. Wpakowałem się w kłopoty. Dobra. Tamten zapadł. Jego kolega szkielet też musi szybko paść. Dobra, ja tu ucieknę. Eee, źle uciekłem. Źle, źle, w złe miejsce, źle. Nie, oni mnie tu chcą zabić. Wejdź tu! Nie wejdzie, za gruby. Za gruby jest. Potka. Dobra, potka uratowała życie. Teraz trzeba załatwić tych typków. Jakiś bezpieczny safe spot sobie załatwić. Dobra, mam tutaj już całkiem bezpiecznie, także mogę iść dalej. Będę miał gdzie uciec. Tego tutaj na luzie, tako, ten tu też sobie wybuchnie sam. Tego szkieleta chciałem rozwalić. Tego, tego. No chodź, chodź, wejdź. Dobrze, pięknie, pięknie. Jabłko, tego tu. I teraz będą... Będzie dużo villagerów. Chodź, chodź, chodź. W tą jedną. Dobrze. Zahaczył. Dobra, po prostu zrobię tak. Kto przejdzie, ten oberwie. Potka? To na pewno się przyda. O nie, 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 dalej nie idziemy. Trzeba tu załatwić sobie bezpieczne miejsce. Jak najszybciej. Nie. Nie, no gonią mnie.
Co tu zrobić, co tu zrobić, co tu zrobić? Daleko. Dziękuję. Tam? Nie! Gdzie ja jestem? Jak ja zdechnę zaraz. Nie, proszę, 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 nie. Jedzonko, jedzonko! I potka. Dobra, dobra, jest, jest wykierowana, nie? Jest wykierowana. Potka? No! Nie uwięźnijcie mnie! Dobra, załatwmy tych tutaj. To jest ważniejsze niż speedrunowanie. Geomanta. Dobra. Potka poszła w ruch. Teraz to jak, naj, jak najbardziej ich porobić i uciec. Jeszcze tu postawimy coś i uciekniemy, tak. Więcej, więcej. I sobie oberwał troszkę. O, jabłka jakieś. Dobra, to wracamy do gry. Tu postawiamy, żeby ten umarł. Tutaj na nich. Tak, tam ci se wybuchną od geomanty. Zaraz będzie potka, która mi się bardzo... Już klikałem. Już klikałem. Ale nie zdążyłem. Potka. I tu mamy jakichś gałganów bardzo potężnych. Trzeba stąd szybko uciec. Ale nie pozwalają mi. Dobra. Uciekanko, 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 fastem, ty... No nie wybuch, nie wybuch, no jak na złość. Zaraz ja wybuchnę, za... No. Jak nic. A, oni mają tylko szybki atak. To w sumie nie jest aż tak źle. Może coś tam wejdą? No, coś tam wchodzą. O, jeszcze niektórzy mnie gonią. No i o to chodzi. A tam jest T N T, więc bardziej można rzucić. Tam jest duża, skołowana grupa. W jednym miejscu, więc będzie łatwo ich rozwalić. T N T i ziup. Wybuchnij. Ty geomanto też tutaj. Weź to. Nie, nie, nie wlezie. Ale jego koledzy wleźli. Dobra, potka. Cyk, cyk, cyk. Dajcie mi wyjść, dajcie mi wyjść. Szybko, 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 szybko. Dobra. Mm. Uciekanko, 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 uciekanko. Fastem, fastem, fastem. O, dwa jabłka. Przyda się. Hop, hop i hop. I teraz trzeba szybko uciekać, bo mam bardzo mało życia. Jest potka, więc wracamy do gry. Tak, do zaklinacza na pewno. I do tych typków, co mi przyciągają też. A teraz uciekamy znowu. No Jezu, ile można mnie... Ile można zamykać? Ile można stawiać tych kamieni? Normalnie maka paka. Dobra, już po tobie, gościu, zostałeś sam. Mm, dobra, żyję. Jeszcze. Potka i włazimy w nich. Po prostu rozwalamy jak najszybciej tych geomantów. Tak być nie może. Leżysz. Nie obchodzi mnie skrzynka, obchodzi mnie geomanta. Wy tam? Leżycie?
Wejdźcie sobie w pułapeczki. Dostaniecie nowe jeszcze. Taki tam prezent świąteczny czy coś, przedwczesny w sumie, albo spóźniony. O nie. Golem! Golem, golem! Ale jest źle. A ja mam ostatnią szansę. Chodź. O, on ma jaśniejsze te pułapki. On ma taki jasny środek. Ej, łatwa ta potyczka golem versus golem. Zobaczymy, jak będzie z Redstone Monstrosity. Nie, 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 niepotrzebnie tu przyszedłem, niepotrzebnie tu przylazłem. Dobra, potka. Uratuje mnie znowu. Zapatrzenie i będzie ch- nie będzie chlebka. Czemu jeżeli coś wpada w jaki, jakąś strukturę, to znika? Te strzały też zniknęły. Okej, znowu oni. Załatwiamy to w ten sposób. Jeszcze jeden. Koniec z wami. I chyba koniec ze mną. Coś tak czuję. Oj. Czekam na potkę. Dobra. Załatwmy to. Wybuchnij. Ej, nie jest źle. Nie jest źle. Zaraz będzie gorzej. Dobra. Biegaj w kółko, biegaj w kółko. Nie daj mu się walnąć. Bo jest mocny chłop. Wpadnij w jakieś pułapki czy coś. To też można aktywować zawsze. Zawsze coś tam może pomoże. Ile mu to zabiera? Chyba niewiele, nie? Nie spawnuj nic, bo zaraz ja ci pułapki zespawnuję. Dobra, potka jeszcze nie jest potrzebna. Ile mu to zabiera? Nawet go nie trafiło. Jezu, jaki to jest słaby, o tego w ogóle nie trafia. Dobra, zaraz, zaraz będzie leżał. Na spokojnie, na luzie. Leżę. Dobra. Jeszcze tylko przejść przez te potworki. I tu trzeba ostrożnie. Żeby nie zginąć. O, elektryczność. Nie do lawy! To nie było good. Chodź, chodź, chodź. No wejdź w to! Wejdź w to! Śmiało, dobra, wszedł, wszedł. Nie, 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 nie przychodźcie tu, nie przychodźcie tu. Ja muszę poczekać na potkę. Bo ja umrę. Speed plus potka? Można załatwić. Dobra, dobra, dobra. Fastem, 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 fastem. Szybko, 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 szybko. Do wyjścia. Wyjdź! Change size jeden.
On nie chciał wyjść powiększony. Dobra, także challenge za zaliczony. Jakby na, na niskim poziomie trudności, ale i tak było trudno. Tak było trudno w pewnych momentach. O, super, ulepszałem coś. <laughs> Ale dobra, i tak to nie było mi potrzebne, jakby to zrobiłem tylko do e, odcinka, poradnika. Dobra, także dajcie znać, czy chcecie jakieś e, kolejne takie rzeczy. Właśnie ja mam chyba z sześć przygotowanych zestawów. E, raczej pomysłów na zestawy, a niekoniecznie zestawów. Jeszcze muszę zdobyć itemki. Co będzie trochę trwało. No. A na dzisiaj to było na tyle. Do zobaczenia i siemka.